Chciałbym Wam opowiedzieć o Bogu 77 szans. Czasami zadajemy sobie pytanie, czy ktoś z naszych bliskich zasługuje na drugą albo na kolejną szansę od życia, od bliskich, a wręcz nawet może od Boga. W Ewangelii Mateusza w 18 rozdziale Piotr pyta Jezusa, ile razy ma przebaczać swojemu bliźniemu. Słyszał wcześniej o tym, że raz należy nadstawić drugi policzek, ale żeby przebaczać 7 razy? A Jezus odpowiada wtedy, że aż 77 razy lub inaczej 70 razy 7, to jest inna wersja. Skoro człowiek ma takie poruczenie od Boga, żeby tyle razy przebaczał bliźniemu, to co to mówi o zdolności i chęci samego Boga do tego, żeby przebaczać człowiekowi? Ile jest przebaczenia w samym Jezusie wobec nas, ludzi? Jakieś półtora roku temu dobitnie przekonałem się na własnym przykładzie, bardzo osobiście, o głębokości Bożego przebaczenia i o właśnie tej chęci Jezusa do tego, żeby przebaczać nawet więcej niż 77 razy. To było w okresie, kiedy już wtedy ponad pół życia byłem człowiekiem świadomie wierzącym. Ba, nawet liderem w lokalnym kościele i wydawało mi się, że miałem dość trafne plany odnośnie swojego życia duchowego oraz przyszłości naszego miasta. Z dzisiejszej perspektywy widzę, że mogłem się jednak rozminąć trochę z Bożym głosem, z Bożym planem, z Bożym powołaniem. Tak się czasami zdarza, nawet liderom, że chcemy więcej dla Bożego Królestwa, do tego stopnia, że czasami może niekoniecznie chcemy to zrobić w Bożym sezonie, w Bożym czasie albo w Boży sposób. Bóg przygotował dla każdego człowieka, który gdzieś się rozminął z Jego głosem, z Jego powołaniem, z Jego drogą, drogę pojednania, przebaczenia. O tym właśnie najlepiej wie apostoł Piotr, który przecież sam, jak być może wiecie, zdradził Jezusa. Tym sposobem poradzenia sobie z grzechem, z niewłaściwością, z nieadekwatnością człowieka jest ofiara krzyża. Niestety 11 lat temu, kiedy byłem właśnie w takiej sytuacji, nie poszedłem tą drogą. Stwierdziłem, że skoro nie jestem w stanie, najwyraźniej nie jestem w stanie słyszeć Bożego głosu dla siebie, to z całą pewnością nie mogę uważać się za osobę, która będzie słyszała Boży głos dla innych. Nie sądziłem, że mogę ich prowadzić w jakikolwiek sposób. I od tego momentu zaczęła się katastrofalna równia pochyła. Im dalej od Jezusa, im dalej od Biblii, tym więcej pojawiło się w moim życiu sarkazmu wobec spraw duchowych, niewłaściwego towarzystwa, pobłażania sobie i swojemu ciału. Te ostatnie 11 lat, jak teraz to widzę, to była taka całkowita pustynia duchowa i dolina ciemności. Właśnie z tego duchowego, osobistego i relacyjnego punktu widzenia dla też mojej rodziny. Wydawało się, że nie ma już żadnej perspektywy zwycięstwa w tym miejscu, w którym się znalazłem. Na szczęście Jezus nie powiedział wtedy ostatniego słowa.
W lecie ubiegłego roku Bóg radykalnie ponownie stanął na mojej drodze, doprowadzając do takiego kolejnego punktu zwrotnego w życiu, mogę je nazwać kolejnym nawróceniem. To właśnie było to doświadczenie radykalnego przebaczenia Bożego we łzach, w moich łzach. Doświadczenie 77 razy przebaczenia. Takie samo przebaczenie zaoferowała też moja żona, która przez wszystkie te lata modliła się wiernie do Boga o zmianę mojego serca i dzisiaj mówię to z absolutną radością i wdzięcznością, doczekała się tego objawu Bożej wierności. Mogę powiedzieć, że w ten sposób rozpocząłem nowe duchowe życie. Nie dzięki swojej sile, ale dzięki ofierze Jezusa, dzięki Bożej łasce, dzięki też żonie i córce, które niosły ciężar wstawiennictwa i oczekiwały, trzymały Boga za słowo, oczekiwały tego, że Bóg okaże się mocniejszy niż szatan i tak właśnie się stało. Dzisiaj w ramach tego świadectwa mam dla Ciebie słowo pociechy. Jeżeli jesteś daleko od Jezusa, jeżeli być może jesteś daleko dzisiaj od Bożych spraw, jeśli nie doświadczyłeś Bożego przebaczenia w oparciu o ofiarę Golgoty, zawołaj do Jezusa w modlitwie. Nawet 77 razy, jeżeli robiłeś to już wcześniej, bo On przebacza 77 i więcej razy. Jego przebaczenie jest również dla Ciebie. Jezus Chrystus jest Bogiem 77 szans. Chciałbym zakończyć krótką modlitwą, w której przyniosę, jeżeli pozwolisz, do Boga Ciebie i Twoją sytuację. Pomódl się razem ze mną, tak abyśmy mogli widzieć zmianę, nowe życie, nowe zwycięstwo również w Twoim życiu. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś kwintesencją przebaczenia, że Twój krzyż, Twoja ofiara, Twoja przelana krew dały nam zupełnie nowe życie. Dziękuję Ci, że Twoje przebaczenie rozciąga się na każdego człowieka i to 77 i więcej razy. Nikt nie jest z dala od Twojej miłości. Proszę Cię o osoby, które teraz może oglądają to świadectwo, abyś Ty, Panie Jezu, dotknął się ich serca i abyś zaingerował, abyś rozwiązał to, z czym do Ciebie przychodzą i dał nowe życie. Do zobaczenia.